No obydwa, blisko domu jest jeden.
Tu jest pułapka, niego stąd.
Sidła. No to dobrze, no to z... jeszcze lepiej dumie zrobił synek, bo by nami nie musiał już te bramy pilnować.
Ja. Ja.
Co za kurwa mistrz. Szkoda, że nie ma żadnych odłamkowych, ja bym tam wkurwił. A tutaj jest taka szczelinka, patrz, sam w takich.
O kurwa. Na mnie wdupił.
Coś ty... Coś ty to zrobił, Arek?
Na mnie Konstantina wdupił. Watashi to... No.